Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam Was dzisiaj na szaloną, kosmiczną przygodę z grą komiksową Tropicielonauci od wydawnictwa Muduko. Jest to pierwsza gra komiksowa, którą mamy. Dotychczas grałyśmy w gry książkowe, które również w ofercie wydawnictwa Muduko się znajdują. Do tej gry wykorzystamy aplikację. Aplikacja nazywa się Tropibot. Po zainstalowaniu aplikacji pojawia nam się opcja stworzenia swojego awatara, nazwania go. Za chwilę Wam wszystko w tej aplikacji pokażę. Najpierw zajrzymy do książki. Tropicielonauci, misja pierwsza. Zaginiony kudłacz Wierciuch. Na początku mamy przygotowanie do tej niełatwej misji, do tej niełatwej podróży, jaka nas czeka. Mamy różne tutaj takie informacje dotyczące aplikacji. Będziemy odczytywać runy, będziemy skanować kody, ale muszę Wam od razu zaznaczyć, że aplikacja wcale nie jest konieczna, żeby zagrać w tę grę. Można ze spokojem bawić się bez niej, niemniej jednak jest ona elementem dodającym sporo atrakcyjności tej kosmicznej przygodzie. Będziemy odkrywać różne miejsca, postacie, również przedmioty i to wszystko za pomocą kodów skanować. I to jest chyba ten moment, kiedy sięgniemy sobie po aplikację. Mamy aplikację, tutaj już przeszliśmy sobie do osiągnięć. Mamy tutaj skaner kodów w tej aplikacji. Mamy różne odkryte i nieodkryte jeszcze elementy, o na przykład czarne dziury. Mamy już jedną zawartość odkrytą, dwie jeszcze czekają na odblokowanie, dwa wpisy, więc tutaj sporo się na ten temat dowiemy. O, może tak będzie lepiej. Tutaj jest już pierwsza ta nasza czarna dziura odkryta, dwa wpisy czekają na odkrycie. Przełączamy się dalej. Tutaj mamy inne elementy zablokowane lub też nie. O, kudłacza mamy na przykład odblokowanego. Wam jeszcze pokażę może tego kudłacza, ale też jest tylko jeden z dwóch wpisów odblokowany na temat kudłacza. Mamy tutaj czytnik run, gdzie będziemy wprowadzać runy, które znajdziemy na stronach komiksu i one tutaj nam się przetłumaczą. Mamy również skaner kodów i on właśnie nam pozwoli odkrywać różne elementy, na przykład zróbmy, przejdziemy sobie tak troszkę dalej, gdzieś, gdzie, o tutaj nie przeszłyśmy tego z aplikacją, bo szczerze mówiąc pierwszy raz przeszłyśmy tę grę bez, żeby zobaczyć, czy jest to możliwe. I teraz tak, skanujemy sobie I odblokowaliśmy tutaj, tym razem jest to, co to jest. Nowy temat, meteoryty. Przejdziemy sobie do niego i mamy tutaj co nieco na ten temat napisane. No i jeszcze tutaj wyżej widzicie, mamy zablokowaną zawartość, także musimy skanować te kody, jeżeli chcemy wszystko odblokowywać, czytać sobie tutaj, co jest na ten temat napisane. Tak działa skaner. Skaner skanuje nam kody, których jest tu naprawdę mnóstwo. A jak działają runy? O, zobaczcie, tutaj mamy ten wielki różowy napis z run. Przechodzimy sobie na odpowiednią stronę naszej aplikacji i wprowadzamy za pomocą znaczków. Zgadza się? Zgadza się. I teraz tłumaczymy. S O S, rozbiłem śmigacz, proszę o pomoc wszystkie pobliskie jednostki. Także zabawa z aplikacją jest zdecydowanie bardziej atrakcyjna moim zdaniem, ale aplikacja absolutnie nie jest wymagana do tego, żeby w Tropicielonautów grać. Ze spokojem przejdziecie sobie wszystko, co tutaj jest, bez udziału aplikacji. Tekstu jest niewiele. Jest to komiks, graficzna opowieść, graficzna przygoda, można tak ją nazwać, i musimy bardzo uważnie śledzić te ilustracje po kolei, wszystko, co się tutaj dzieje. Z reguły właśnie na dole mamy tylko taką jedną linijkę tekstu i na końcu mamy oznaczone, do której strony przeskakujemy. Jeżeli wybraliśmy tę drogę, tutaj mamy różne możliwości przejścia. Zdarzają się właśnie takie sytuacje, że będziemy wybierać, nawet tutaj było więcej, o raz, dwa, trzy, cztery różne miejsca, do których możemy się przenieść. Wybieramy na przykład czternastkę, przechodzimy do strony numer czternaście, czytamy, wędrujemy, tutaj akurat będziemy lądować, musimy wybrać miejsce do lądowania i próbujemy odnaleźć tego stworka, do którego próbujemy tutaj dotrzeć. Bardzo wciągająca i klimatyczna gra. Niesamowicie fajnie się to wszystko tutaj przechodzi, nawet bez aplikacji, powiem Wam, chociaż oczywiście moje dzieciaki no to z aplikacją odkąd tylko ściągnęły sobie, grają w Tropicielonautów. Także ja polecam aplikację, ale jeżeli nie chcecie dawać dzieciom młodszym na przykład telefonu, to mogą sobie przejść tak po prostu ten komiks, wędrując od strony do strony, nie skanując tych kodów. Moim zdaniem jest to Świetna zabawa, taka gra książkowa, w tym wypadku komiksowa. Jest to zupełnie inny wymiar i gry, i książki, czy też komiksu w tym wypadku. Takie połączenie tego w jedno. No super doświadczenie jak dla mnie. Ja jestem fanką gier książkowych i bardzo serdecznie Wam polecam spróbować zagrać w jakąś. W wydawnictwie Muduko jest trochę tytułów, także możecie zajrzeć, co tam jeszcze oferują, ale Tropicielonauci jeszcze z ilustracjami pani Nikoli Kucharskiej, której twórczość bardzo lubimy, to jest po prostu coś wspaniałego. Mam nadzieję, że tych misji będzie więcej, że misja pierwsza, Zaginiony Kudłacz Wierciuch, to jest tylko wstęp do całej serii. Podsumowując, jest to moim zdaniem bardzo fajna, wciągająca, klimatyczna, kosmiczna przygoda, a recenzja jest też na blogu, zajrzyjcie koniecznie, w opisie jest link.